Teleportuję się.
Łatwo.
Dobrze.
Łatwo, stary.
Oj.
Dobra, tam do spania.
No.
Jaka jest jednocześnie najlepsza i najgorsza broń w grze? To pompy i to właśnie nimi dzisiaj będę chciał wygrać mecz. Nie będzie to łatwe wyzwanie, ale żeby zobaczyć wynik końcowy, zostaw łapkę do góry i oglądaj do końca. Dorsy.
No ja. Dobra.
Góra i dorsy.
Mhm.
Patrz jak piksel dorsy.
Czekaj, bo ją telefon mi spada.
Leży dorsy.
Nice. Dobra.
Ta widzę. Góra, reloada ma. Skoczył.
Dobra.
Nope. Nope. Nope.
No, o Jezu.
XD.
Nie. Dobra, Coco Jumbo mu tam zrobimy.
Czekaj, ja reloada mam.
Boże, ale co ja zrobiłem?
Dobra, dobra, leży Kuba, leży, jest dobrze.
Dobrze, dobrze.
Jest dobrze. No, słuchaj, słuchaj, jakie pompy lecimy, bo ja jestem podekscytowany.
Kurde. No jak to jakie? Najlepsze jakie są. Padny. Kurde.
Dobra, let's go. W ogóle mam do Fabma, stary. Ale takie...
Ja też mam. Default się nazywa. <laughs> Hej, default.
Jezu, jakie to było smutne i śmieszne.
<laughs> Default się kurde.
Dorsy.
Oho, są tu. O, kolego.
Najdodałem, wiesz?
Kolego. Ale gdzie mi uciekasz? No. Dobra.
Góra czysta.
Ej, kolega. Nie wiem.
Gdzie był?
Connect, connect, connect. Connect się siedział. Kurczaczki się...
Czyli tu, nie?
No, po prawej. Był. Ma tylko maka.
Wiem. Aj. Słuchaj, to był Ashmak.
No.
To był Ashmak.
Za moc, za moc.
Ej, dobra, zróbmy może tak, że nie będziemy ich podjeżdżać, jak zrobimy fraga.
No dobra. Żeby się tak postarać.
Bo mogą nas później łatwo wyklikać, a wiesz. Fajnie, gdybyśmy ten mecz wygrali.
Mhm.
Mogą flashować?
No taktykę muszę robić.
Góra?
Góra. Aj, dobra. Teleportuję się.
Łatwo.
Dobrze.
Łatwo, stary.
Dobrze.
Nie po to spasa kupiłem.
<laughs>
<laughs> Ej, mogę ci go dać, jeśli potrzebujesz.
Nie, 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 ja mam. Ja mam cały czas kasę. Na kewa z defusem.
Okej.
Wszystko.
Okej. Okej, fajnie. A w ogóle ja mam 23 pinga, to masz 32. Ale sweet, wow.
Oh my god.
<laughs> I wiesz, teraz te wszystkie takie dziewczyny. O, cute.
Bez kitu.
Dostałem biało.
Ojej. No ja też i jestem w elektryku.
Jesteś elektrykiem?
Będę się wentował.
Może jesteś górnikiem? <laughs>
Okej, to będę się kopał w takim razie.
Nie, nie kop leżącego.
<laughs>
<laughs> Ja patrzę górę.
Gdzie jest? Dół jest. Dorsy. Jak coś.
Prawej, lewej. Dostał najda chyba.
Prawo. O, chyba nie.
Jo, chyba jo.
<laughs>
Kurde, bele, wiesz. A.
Wiesz co, patrz, patrz tu, ja zobaczę plecy.
Ok. Ej, dostałem już.
Ta, plecy.
Mam 30. Plecy? To trzymaj go tam.
Zeta, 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 będziesz miał.
Brawo.
Nieważne.
O, ja mam 30, wiesz? O, ma spasa.
Dobra.
Kurde. Ty, może to też mi busa za side'em, co? Będzie łatwiej.
Nic mi nie zrobisz.
O tam.
Dawaj.
Chłop nie wie, co się dzieje.
Góra i teraz leć górę.
Czekaj. O, ma mało czasu, mało czasu. Brawo, super.
Dobra.
Już stary spanikowałem, nie wiedziałem, co robić i pomyślałem, dobra, rzucę flesza i uciekam.
Mamy go. Ucieczka, ucieczka. Taktyczna ucieczka.
Ja pomyślałem, że to będzie najlepsza opcja, ale widzisz.
Dobrze gry.
Ale to w sumie dobrze, bo w sumie go zabiłeś, no to wiesz.
Jest git. Jest git.
Jest gicior. A w ogóle słuchaj, myślisz, że wbijesz tą legendę w tym sezonie?
Co tam? Jak tak mi będzie szło jak do tej pory, to mogę to, wiesz, pośnić sobie tylko.
Pośnić.
Mogę śnić.
Co, dorsy?
Tak, zaraz.
Mogę najdować.
Ale będzie miał. Ja też.
Najduję.
Bomba. Oj!
Buścik?
Oj, ty w skoku mi dał. Dobra, jarał się jeszcze troszeczkę.
Aj. To już, brawo.
Ja Spasowi nie ufam.
Ja też, w sumie. Ej, za side'em albo na sadzie.
O, jest.
Timing.
No. <laughs> Głupek.
No nie wierzę. Czas. Ty uciekaj, bo już nie zaplantuję, stary. Na co ty uciekaj?
Duży.
Brawo.
O, jeszcze mnie zabił.
<laughs> Brawo, Kuba.
Ale ogień. Ale ogień.
No, poszło, brawo.
Kurczaczki. <laughs> Kolega się zdziwił chyba.
Nie no, ale chłop 2 IQ, nie? Bez kitu.
<laughs> Kolega chyba się zdziwił, że nie było mnie na górze.
<laughs> Ja nie wiem, stary. Jak tak w ogóle można myśleć?
No, no, no. O i ty, leci!
To dojeżdża side.
No tak, wiedziałem, 46 ze spasa w głowę. Uwaga. Tego nie ufam temu spasowi.
A mi dał, a mi dał.
Kurde. Po ostatniej aktualizacji coś tak zrąbali te gamy, że to hit.
Serio?
No.
Ale to tobie chodzi o aktualizację, czy o tego patcha małego?
O tą wcześniejszą aktualizację niż ten patch był.
Eventową?
Eventową, no. Te spasy coś nie działały i faby też tak już nie działają jak kiedyś.
O lujcu.
W sensie chodzi o damage.
Dorsy. Biało.
Dobra.
Nice.
7.
Ale łeb. To się ustawia do prawej.
7 Darcy.
Dobra.
Coż plecy? Coż plecy?
Idę.
Jeszcze będzie plecy.
Patrzę plecy.
Nie, jest tu. Jest dorsy.
Wiesz, to smoka rzucę.
Dobra, ja mu tam dam. Poczekaj, ja mu tam dam najdy.
Smoka, ja mu rzuciłem smoka jak coś.
Najd.
Kurde, szkoda tego Polaka chyba.
A, kurde, zgasił.
Brawo!
O, przez smoka? No dobra.
Ale jazda!
Ja po prostu sobie tak strzeliłem dla beki. <laughs> No dobra.
<laughs> Chłop oddał strzał dla beki. Zabił oponenta.
No dobra.
Gwiazdka, nikt nie uwierzy gwiazdka.
Ja tak coś, wiesz, tam kolega już mu mówi, że czerwony nick mu się podświetla, bo się patrzy na mnie przez smoka. Wiesz, żeby strzelał.
<laughs> Ej, słuchaj, lecimy midem może? Agresywnie?
No dobra, ogień. Daj.
Let's go, let's go. Ogień, pompa.
Side.
Pompa, ogień. Short. Mid.
Nie, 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 oj, czekaj. Dostał kita. Dostał drugi.
Jeszcze jeden, chyba. Albo Zetka. Ja mam smoka jeszcze, jak coś.
Czekaj, ammo.
Ej, blisko, short.
Jest, short. Oj.
Dobra, tam do spania, kurde.
No, kurczaczki.
Let's go, let's go, do this.
Dobrze. Króciutko, króciutko z nimi. Dobra.
Dobra, a teraz wracamy do klasyku, oczywiście.
No ta, pompy, której też pewnie zadam minus 12. Tylko jeszcze tam chyba ten.
Każda pompa jest super, a każda jest średnia, nie?
No, czekaj, tu kurde Smoky Signs. Trzeba dać na shorta. Czekaj.
30 HP mam. Za jeden.
Poleciał, pa jaki short. Smoke short tak zwany.
Za jeden.
Na blisko jest za
Ja mogę dać ci flesza, chcesz? Pika?
Czekaj. Tu mam pomysł. Zostaw. Ałaj! Dobra, side.
Co?
Nice, dobrze.
Nice! Stary, miałem tak mało HP, już myślałem, za drugim myślałem, że go zabiję, a on stary jeszcze nie ginął.
Daj, kurczaczki.
Standoff 2, najlepszy.
Właśnie, muszę TikToka o Standoff 2 zrobić. Ja się miałem już.
O, właśnie, Kiyoshi i TikTok stary, przecież to tak odda.
W sensie,
Każdy tam będzie wbijał, nawet ja tam wbiję.
ja muszę zrobić TikToka. W sensie zrobiłem, tylko teraz trzeba wstawić. Tam 2 w 15 sekund.
Aj, za side'em i short. Chłop używa najdów. Co? I short!
Nie.
Aj.
No nie, nie.
Słuchaj, ta akcja zasługiwała na Oscara i na Nobla, ale ani tego, ani tego nie mam, więc ci nie dam.
No właśnie.
<laughs>
<laughs>
Ale nie wyszło, nie wyszło tak.
Ale słuchaj, kupię. Kupię i ci dam.
Kupisz?
<laughs>
Kurde. Ale nie wyszło, to jak?
Ale ja ci dam takiego Nobla za najlepszego starającego się pompera. Wiesz co, ja tutaj pochodzę na górze.
Jest chyba.
O.
Alby mi tam kurde.
O, jest ta. To twój nade czy jego?
Ich. Dobra, pompa na plecy idzie, uwaga. Typy z mida.
Dobra, to idź tam na plecy. Idź na plecy, ja tutaj flashuję.
Weź tam postrzelaj.
Zajmę ich.
Kolega się cofnął, będzie patrzył mina. Chyba nie patrzy. Mogę korzystać.
Side'em.
Elo!
Małma, daj mi tego fraga.
Idę.
Daj mi tego fraga. Nice!
No dobra.
Nice!
No dobrze.
Good job, good job, lecimy.
Krótko. Krótko. Łatwo, łatwo.
A mieli goldy.
Goldy.
Ej ty, może jakiś awans do tego siądzie?
Goldy jak? Może? Może to będzie plus 30.
Albo minus.
O Boże, no dobra, 16.
Dobra, to jakiś totalny żart, ale w sumie fajnie, że przejdzie na plusik.